Prędzej czy później go złapię. On się cały czas odwraca i strzela. Ja nie wiem, czy ja to w sumie przeżyję potem. O, co? Ale tak na heada jednego? No siema. To jest to coś, czego zawsze chciałem spróbować, ale nigdy nie było okazji. No i czas najwyższy. Więc tak, dokładnie, moi drodzy, niektórzy z was pewnie poznają tą piękną mapę, ale jest to mapa Yukon. E, już chyba jedna z pierwszych map w Unturned. Dość mało popularna, ponieważ e, nie jest jakoś super bardzo nastawiona na P V P i myślę, że głównie dlatego nie jest aż tak bardzo przez ludzi lubiana. Powiem wam tak, osobiście jestem tutaj pierwszy raz w życiu, naprawdę nigdy wcześniej nie grałem na Yukonie, nie wiem, jak ta mapa wygląda, nie wiem, gdzie co jest, nie wiem, gdzie czego szukać, nie wiem kompletnie nic i przyszedłem tutaj dzisiaj oczywiście na wanilce, żeby spróbować swoich sił na tej ponoć najtrudniejszej mapie z obecnie dostępnych, bo no ponoć jest po prostu trudna, no głównie przez to, że tutaj trzeba walczyć z temperaturą, jest mało lokacji, mało lokacji militarnych, yy, po prostu jest o wszystko o wiele, wiele ciężej niż na pozostałych mapach. E, więc jestem ciekawy, jak to wygląda rzeczywiście w praktyce, no i dzisiaj się o tym przekonamy. Oho, no to dobra, dziesięć tysięcy zombie na start start, od razu na mnie się rzucają, jak widzicie, to tutaj ktoś miał bardzo fajną baskę zrobioną u góry i to na dodatek z plate'ów. O nie, dobra, jakiś gostek. O nie, nie, krwawienie, nie teraz, proszę, nie, no te zombie są rozjebane. Nie, nie będę miał się czym, czym uleczyć pewnie nawet, no. No dobra, pal gumę, typie, obyś. No masz, masz. Dobra, to było tak naprawdę zamierzone, ponieważ teraz... Yy, <laughs> o, super. Czy to może się lepiej zacząć, jak nie od burzy? Widzicie, jak mi H P szybko spada? Zobaczcie, jak to H P spada, jak się nie jest przy, przy ciepłym. Normalnie jest kładzone przy ognisku. Ognisko tutaj, w ogóle ognisko na tej mapie, moi drodzy, to jest must have. Bez ogniska to zapomnijcie w ogóle o tym, że wy tutaj przeżyjecie. Ach, dobra, mamy koło siebie jakąś farmę, jakąś wioskę. Mam nadzieję, że uda się tutaj coś e, zlutować. Eee, szczególnie broń, szczególnie broń, okej? Bo mam wrażenie, że tutaj nie będzie jakoś ciężko z ludźmi. E, tylko potrzebna jest jakakolwiek broń, więc my lecimy szybciutko do budynku. O, oj, to jest ich dużo, dużo, za dużo. Dobra, jakoś się z tym upora. No nie, tylko nie ten zombiak. Grunt to być, e, jak to się mówi, wytrzymałym, cierpliwym. Oj, nie zabij mnie. Pokonamy czwartego. Jest, jest, bez broń. O, no, broń to mocne słowo akurat. No, jesteśmy ustawieni. Bedroll. Bedroll może być kozacki i może być bardzo pomocny. E, zbieramy wszystko, oczywiście wszystkie ciuchy, wszystko, co tylko tutaj znajdę, to jest pełno ognisk, to jest najważniejsze. <gasps> Oj, moi drodzy, nie uwierzycie, komuś się tutaj obok zginęło, a to oznacza dla mnie tylko profit i itemy. O, jedzonko miał, jedzonko. Master Key jest tutaj kozakiem. E, widziałem to na odcinku Cycucha swoją drogą, to głównie przez niego tak sobie pomyślałem, że może hej, to czas najwyższy, skoro skończyłem grać na Francji, to zagram sobie na tym Yukonie i jego gdzieś tam film mnie zainspirował troszeczkę do tego, żeby sobie tutaj przyjść po... Nie, tylko nie ty! O, udało się, perfekt, Boże. E, więc jak chcecie sobie obczaić jego film, bo też był bardzo spoko, to macie gdzieś tam pewnie link w opisie albo w komencie.
Bardzo fajnie, że udało mi się znaleźć siekierkę, bo dzięki niej będę mógł e, pomyśleć sobie nad tym, żeby ściąć sobie jakieś drzewka. O, Sports Magazine też się może przydać w razie co. E, pościnać jakieś drzewka i mieć ze sobą przy sobie jedno ognisko zawsze w razie co, gdybym tego bardzo... Parasolka, super, to też jest bardzo przydatny item oczywiście, więc też go sobie tutaj zabieramy, bindujemy. E, mieć przy sobie jedno ognisko, bo gdzie, jak gdzieś tam będzie mi jakoś super zimno czy coś takiego, to zawsze będę miał coś, żeby się na szybciutko ogrzać. Więc powinienem sobie teoretycznie jakoś poradzić. O goście, patrzcie, co ja tutaj znalazłem. Normalnie leży sobie chainsaw. E, to jest trochę jak wygrywanie życia. E, taki chainsaw na takiej wanilce jest naprawdę super świetną rzeczą i na pewno mi się przyda. Zrobiłem sobie też już dosyć spory zapas e, bandażyków, więc nie muszę się za bardzo o to martwić. E, myślę, że będę mógł sobie zaraz po prostu ruszać już w stronę miasta i tam pokombinować za znalezieniem czegoś lepszym. Dobra, no oblutowałem tak naprawdę wszystko, co się na tej farmie dało. Mam dużo rzeczy już nazbieranych. Myślę, że teraz mogę iść po prostu gdzieś tam w kierunku miasta. E, o, tu jeszcze zobaczę tylko sport shota i wezmę z niego ammo. Też się oczywiście może przydać, dodatkowe ammo zawsze i wszędzie. E, a, jeszcze mogę to w sumie wziąć na scrap. Ogólnie to y, pff, Cycuch ma tutaj bazę na tym serwerze. E, ja nie będę z tego korzystał, ponieważ to by było zbyt banalne, to nie o to chodzi. Ja przyszedłem tutaj... Half count? A, weźmiemy. E, przyszedłem tutaj po to, żeby samemu spróbować przetrwać na tej mapie. O, w tamtą stronę mam iść. E, więc nie będę korzystał z gotowej baski. E, nie myślcie sobie, że ja taki będę. E, spróbuję tutaj sobie wszystko sam zbudować od początku, znaleźć itemy od początku i zobaczymy po prostu, jak mi to pójdzie. O, znalazłem deto, to jest akurat ciekawa sprawa. Wszedłem sobie do pierwszego budynku tutaj w mieście i deto. No tak, przez przypadek przerobiłem sport shota na scrap, więc już e, nie mam sport shota, żeby z niego strzelać. Ech, a dopiero co ammo znalazłem i miałem dość sporo tego ammo do tego sport shocika, ale cóż, no witamy. Oto właśnie jestem ja. Dobra, to jest dopiero farcik. Normalnie tako, znalazłem sobie teraz skuter. W pełni sprawny, w pełni działający, nawet ma trochę wachy. Jak znajdę gaskana, to będzie naprawdę super, ale kozacko się udało, wam powiem. O! Dobra, zrespił się koło mnie gostek i do mnie strzela. No, będzie chyba pościg robiony. Najgorsze jest to, że on bardzo szybko biega, a ja nie biegam bardzo szybko. I ma jakiegoś half counta czy coś w ten deseń. Ty, widział mnie teraz, czy mnie nie widział? Ja czekam, aż mi się stamina podładuje i na niego wybiegam. Dobra, on jest jakimś botem, bo nie może trafiać. Cyk, który to już raz. Gościu, ale cię łapie.
Dobra. Złapię go. Prędzej czy później go złapię. On się cały czas odwraca i strzela. Ja nie wiem, czy ja to w sumie przeżyję potem. O, co? Ale tak na heada jednego? No tak, e, powiem wam tak, tego się nie spodziewałem. Dobrze o tyle, że w międzyczasie wybudowałem sobie baskę. Ech, trochę się zdenerwowałem. Czajcie, ja wybiegam z bazy, a ta pipa. Yeah, man, you are so good, nice one. Uuu, pu, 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 pif, paf, pif, paf, pu, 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 pu. Pierdolę to. Pamiętajcie tylko o jednym, nie można się poddawać. Wstaje nowy dzień, nowego dnia będziemy silniejsi, dobry resp, blisko farmy, naszej ulubionej. Farmimy szybko jakieś bronie, idziemy szukać frajerów i walimy ich na łeb. To są pewnie tak naprawdę jakieś nopki. Dałem się tutaj zaskoczyć, ponieważ posiadałem tak naprawdę e, Master Key i ja, Key, ja, jakkolwiek się to tam wymawia, z którego trzeba walczyć na blisko, a ja niestety nie miałem jak podejść i chłopa złapać, no i tak oto zakończył się mój żywot. Noż kurwa! Oni przybiegają cały czas tam, gdzie ja jestem. Naprawdę. Widzicie? Tam gościu jest w moim lucie. Dostał. Zbieramy arrowa. Leży. Oddawaj moje itemy, frajerze. Half-count ma dosłownie jedno ammo. Dobra, jakoś sobie poradzimy, jakoś sobie poradzimy. Uwierz w siebie. Uwierz w siebie, kretu. Gość się cofnął. Gość się cofnął, to znaczy tylko jedno, zesrał się. On się mnie boi. Mm, czy ten crossbow ma ammo? Żaden nie ma ammo, cholera. Dobra, Bambik zrobił mi plecy. Nie, dobra, bo ja jeszcze od Bambola zginę. Dobra, Bambol padł. No męczyłem się z nim jeszcze, bo jestem deklem. Czy dam radę mu walnąć heada? O, to jest pytanie, on to pewnie i tak przeżyje. No właśnie, byczki. Dobra, no widzę go, no widzę go, ale co z tego? On jest tak cały czas wcelowany, tam już ten drugi Bambol biegnie. No oszaleję zaraz. Zombie go zabije. Ja nie będę marnował ammo na to. <laughs> Patrz. No nie wiem, gość jest chory. Pierdolę to, pierdolę to, naprawdę. O, szaleję zaraz. Eee, you noob. <laughs> Learn to play, man. Najgorzej, bo to jeszcze jakieś ruskie frajery są. Dobra, policzymy się. Nie udało się teraz. Nie da się tak, jak dwóch biega i cały czas muszę się obawiać, bo ten Bambik zasrany spierdala już. Lata mi i mnie bił z tej łopaty, a drugi jeszcze z tym Half-Houndem, czy tam cokolwiek to innego było. Czy z Cofieldem chodzi i strzela i strzela. Trochę to też zepsułem, ale za długo to trwało. Powiem wam, że coś zaraz usiądzie i to raczej będzie moja psycha. Eee... No kurde, no jest trochę ciężko. Szczególnie gdy ty nie masz broni, a gostek ma.
No nie, no kurwa, te zombie. Dobra. No nie wiem! Gościu ma nieskończonej ilości ammo do tej swojej broni zasranej, z której strzela. Palę wrotę stąd, jak nie, nie, nie mogę się z nimi bić, jak się respię koło nich bez jakichkolwiek itemów i nie ma nawet szans im cokolwiek zrobić. I respię się z jednym arrowem, który na, na rozwalonej broni oczywiście, więc to nawet nie zone-shotuje. Ja nawet nie wiem, czy ja dobiegnę do miasta przez ten śnieg zajebany. Obawiam się, że granie na tym Yukonie to będą naprawdę niesamowite emocje, no. I może tutaj coś usiąść, tak jak już mówiłem, to będzie moja psycha. Dobra, moi drodzy, czy Cobra dwanaście ammo będzie w stanie poradzić sobie z naszymi przeciwnikami? Tego dowiemy się już za chwilę. Po pierwsze, pierwsze co, chciałbym wiedzieć, czy oni tu w ogóle są. Teren wygląda na czyściutki, jak na razie, to nawet lepiej, ponieważ jeszcze bym coś zlutował. Ja jestem pewien w stu trzydziestu procentach, że oni tutaj przyjdą. Bardzo niedługo, na pewno. Oj, moi drodzy, nie uwierzycie, co zostało przeze mnie znalezione. Half count osiem na osiem, rozumiecie to? osiem na osiem. Sam osobiście jestem teraz w szoku. Wow. Całego expa, jakiego tylko mam, dodałem w sharpshootera, żeby móc troszeczkę bardziej wycelować z tej broni. E, niestety no nie mam scope'a, nie jest to dla mnie zbyt proste. E, muszę się namęczyć, ale teraz ich znajduję. Mam nadzieję, że będą biegli zaraz na farmę, po jakiś lucik czy coś takiego. I ich odstrzelę. I gituwa. Zobaczycie, jakie to będzie łatwiutkie. Dobra, znalazłem ziomka. Sniper Elite, to ja. Wiecie, gdzie jest... <laughs> Nie, dlaczego? Czy naprawdę z takiej wysokości? Zaraz oszaleję, powiem wam, że zaraz oszaleję. Jeszcze widzę, że cycuch wbił do gry. Najgorzej. Teraz nie będę solo, ale i tak nie gadamy, i tak nie gramy. Wiecie, gdzie siedzi gościu? Gościu siedzi na dachu policji. Jest jakieś milionowe, milionowe prawdopodobieństwo, że jak ja tam podejdę, to zginę. Bo pewnie będzie mnie snajpił z tego dachu. Z tego budynku walę tego gościa. Mam już tego dość. Dobra, co to jest? Nie, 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 nie. Kurwa, skąd? Dobra, zrespiłem się obok. S Sound. Patrzcie to. Patrzcie to. Nie, nie uwierzycie mi to, co się dzieje. Muszę się cofać, bo on też się cofa. No nie! To było, moi drodzy, tylko pierwsze podejście do Yukona. Drugie będzie lepsze, obiecuję.